Hej kochanie, witaj w medytacji Ciałologowanie. Żeby poczuć siebie, dobrze jest poczuć własne ciało. Żeby wyjść z głowy, dobrze jest wrócić do swojej wewnętrznej przestrzeni. Zrób głęboki wdech i z wydechem wypuść całe powietrze. Zobacz, w ilu procentach jesteś w swoim ciele. Czy zostajesz często w swojej głowie? A może jesteś w innej części ciała, jak brzuch, plecy? Gdzie jesteś i na ile procent? 20? 30? Jeśli chcesz poczuć całe ciało, zacznij wchodzić do niego i logować się świadomie. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. Zaloguj się teraz do swojej głowy i zrób głęboki wdech. Z wydechem wydaj dźwięk. Mm. Mm. Skup się na wibracji w całej swojej głowie, w całej tej przestrzeni. Możesz powtórzyć dźwięk, jeśli masz ochotę.
A teraz zatrzymaj się na swojej klatce piersiowej. Możesz położyć dłoń bądź dłonie na niej. Zrób głęboki wdech i wypuść powietrze powoli z dźwiękiem jam. Jam. Możesz powtórzyć ten dźwięk, jeśli masz na to ochotę. Jam. Poczuj wibrację w całej tej przestrzeni twojej klatki piersiowej. Teraz wejdź do swojego brzucha. Połóż ręce na nim. Poczuj go. Dotknij. Zrób głęboki wdech i napełnij brzuch powietrzem. Unieś go i wypuść powietrze z dźwiękiem wam. Wam. Rozprowadź wibracje w całym swoim brzuchu, w tej przestrzeni i wokół swoich i wewnątrz swoich narządów. Możesz powtórzyć dźwięk, jeśli potrzebujesz. Teraz przejdź do swojej miednicy. Umieść na niej swoje dłonie i z głębokim wdechem zaloguj się do tej części ciała. Przy wydechu wydaj długi dźwięk lam. Lam.
Możesz powtórzyć go, jeśli masz ochotę, i rozprowadzić wibracje po całej tej przestrzeni. Rozprowadź wibracje do nóg, stóp i poczuj tą część ciała najdalej położoną od głowy. Czujesz różnicę? Wiesz już, gdzie jesteś i na ile procent? Możesz wracać i logować się do siebie tyle razy, ile potrzebujesz. Gdy masz podjąć jakąś decyzję, zrób ciałologowanie. Gdy zapędzisz się i zapomnisz o sobie, wróć do siebie poprzez ciałologowanie. Tyle razy, ile chcesz. Tyle razy, ile potrzebujesz. Wracaj do siebie. Praktykuj ciałologowanie.